Mało kto lubi swój zapach, mało kto lubi swój dotyk, mało kto lubi swoje ciało. Chcę zostawić moją pracę, bo jej nie lubię, ale nie mogę.
Zawsze znajdzie się tyle wymówek, ile potrzebujesz.
Tak. A czy ten konflikt zbrojny się przeniesie jeszcze na inne kraje? A czy będą wyższe cła, to i tamto?
Te rozwiązania, które do tej pory dokonywaliśmy, te wybory, nas dalej już nie doprowadzą.
Jeżeli rozumiesz tę zasadę, to życie zaczyna ci sprzyjać. Czyli jak jest trudno, to człowiek zaczyna się budzić i szuka rozwiązania. Jak jest łatwo, to zalega na kanapie. Nie?
Tak, stary schemat.
I stary schemat, ale nie wszyscy zalegają na kanapie, bo część wystarczająco mocno się otrzeźwi i, i zacznie wybierać inne cele, zacznie robić inaczej, tak? I, i mniej więcej tak to wygląda. Nie wszyscy muszą się obudzić. Nie wszyscy muszą być świadomi. Część mogą doświadczyć tylko kawałek tego, a część po prostu weźmie to na sto procent. Ale właśnie, do samego jak. No jedynym sposobem, i to jest jedyny sposób, i on jest bardzo prosty, ale być może dlatego, że jest tak prosty, ludzie nie chcą temu zaufać, nie chcą tego zrobić. Ale jedyny sposób to jest wrócić do siebie. Co to znaczy?
A to często właśnie pada, więc dobrze, że od razu co to znaczy.
Tak. Mhm. Tak.
I
Co to znaczy? Kilka przykładów podam. Realizować swoje pasje. Robić to, na czym ci najbardziej zależy. Robić to, do czego dąży twojego, twoje serce, o czym marzy twoje serce. Zobacz, jak wiele ludzi dzisiaj zastanawia się nad tym, że chcę zostawić moją pracę, bo jej nie lubię, ale nie mogę, bo pieniądze, bo za późno, za stara jestem, bo nie nauczę się i tak dalej, i tak dalej. Nie? I to jest jeden z tych konfliktów, który większość osób ma.
czyli to jest ta wojna, wojna wewnętrzna.
A do, tak, na przykład, a do czego woła moje serce? Bo jeżeli zaczynamy podejmować decyzje, wybieramy w zgodzie z tym, o czym naprawdę marzymy, to okazuje się, że cały Matrix, cały wszechświat zaczyna ym, współpracować z tym i pomagać ci. Jeżeli weźmiesz, zrobisz ten pierwszy krok, no i kolejny, i kolejny, e, w odpowiedzi na to, co chce twoje serce robić, czy zawodowo, czy w rodzinie, czy jako pasję, tak, taką hobby, tak, czy to, co lubisz, to znajduje się czas, znajdują się pieniądze, znajdują się znajomi, znajdują się zasoby. Po prostu tak to działa, że kiedy odpowiadamy na wołanie naszego serca, to Matrix zaczyna współpracować. To jest jedna z zasad. Jeżeli rozumiesz tę zasadę, to życie zaczyna ci sprzyjać. To jest pierwsza rzecz. Twoja energia podąża za twoją uwagą. To, na czym się koncentrujesz, rośnie.
Pomyśl, ile razy skupiałeś się na problemach, a one wydawały się coraz większe. Ile razy twoje myśli krążyły wokół stresu, lęku, braku i zamiast ulgi czułeś jeszcze większe przytłoczenie.
A teraz wyobraź sobie, że możesz skierować swoją uwagę tam, gdzie chcesz, że wiesz, jak zasilić energią swoje cele, relacje i spokój. To właśnie pokażemy Ci na najbliższym webinarze.
Na tym spotkaniu dowiesz się, jak zharmonizować emocje i uwolnić się od chaosu w głowie, odblokować swoje wewnętrzne moce i działać z pełnym potencjałem i skupić uwagę na tym, co buduje twoje życie, zamiast na tym, co je niszczy.
To nie jest teoria, to praktyka, która działa. Już tysiące osób wykorzystały te narzędzia, aby zmienić swoje życie. Twój czas na zmianę jest teraz. Kliknij poniżej i zarezerwuj swoje miejsce. Twoja energia podąża za Twoją decyzją.
Do zobaczenia. Druga. Jest taka, taka zasada też, czy takie zjawisko, które się pojawia, kiedy jesteś sam ze sobą, między trzydzieści a sześćdziesiąt minut. Sam ze sobą, nie z telefonem, nie z książką, nie z, z komputerem czy z telewizją, tylko sam ze sobą. Na kanapie, w pokoju, sam. To znajdujesz odpowiedź na każdy swój problem. Wystarczy trzydzieści minut bycia w ciszy ze sobą. I wiele osób, kiedy na przykład mówię to, to wiele osób mi mówi, no tak, ale ja mam tyle myśli. No to co? No to miej te myśli i bądź dalej ze sobą. Mało kto dzisiaj potrafi siedzieć ze sobą. Mało kto siebie lubi. Mało kto lubi swój zapach. Mało kto lubi swój dotyk. Mało kto lubi swoje ciało. Bądź przez trzydzieści do sześćdziesięciu minut ze sobą w ciszy i znajdziesz rozwiązanie. Odpowiedź na swoje pytanie, rozwiązanie swojego problemu, zobaczysz drogę, którą masz iść, decyzję, którą masz podjąć, którą decyzję. To się dzieje. Kiedy, kiedy jesteśmy ze sobą, to nawet nie trzeba wyciszać umysłu, nawet nie trzeba kontrolować swoich myśli. Kiedy jesteś ze sobą, czyli tak fizycznie, intelektualnie, energetycznie, emocjonalnie, rzeczy zaczynają się rozwiązywać. I to jest druga rzecz. Znowu, jak mało ludzi to robi.
I
Pra, prawie nikt. Ja o tym słysza, ja o tym
Prawie nikt, tak.
tak, i mimo, mimo to, że teraz to padło, to dalej nikt tego nie zrobi.
słyszałem,
Bo z jednej strony to się wydaje zbyt proste, żeby,
Mm.
żeby to było, żeby,
Tak.
żeby, żeby to było aż takie, żeby tak, żeby
żeby to dawało spektakularne. Dajcie znać w komentarzu, kto z was to zrobi. Może ktoś tutaj publicznie chce się zadeklarować i w komentarzu my sprawdzimy.
O, super.
takie wyzwanie wam zrobimy.
Paweł, my przyjedziemy tam, nie? Przyjedziemy i sprawdzimy, czy to, czy siedzicie na tej kanapie.
Przyjedziemy, tak. Przyjedziemy na YouTube'a i...
Nie no, będziemy wam kibicować, słuchajcie. <laughs> Tak, będziemy tutaj się...
<laughs> Przyjedziemy. Paweł będzie ze stoperem mierzył, ale nie, wtedy będziemy bodźcami. To oczywiście tak,
Niektórzy potrzebują takiego bacika, wiesz, i robisz.
takiego bacika, takiego, takiego tre trenera.
A tak, a z, a z drugiej strony jest ta kwestia właśnie, że no ale no zrobiłbym, ale rano dzieci do szkoły, a potem praca, a wieczorem to jestem zbyt zmęczony, to zasnę.
Mm. Mm. Mhm. Tak. Mhm.
I Zawsze znajdzie się tyle wymówek, ile potrzebujesz.
Mhm. Tak. Mhm.
Za każdym razem zauważ, jeżeli przychodzi do nas coś takiego właśnie, co w, w pewien sposób wykracza poza tą naszą strefę komfortu albo wykracza poza te nasze nawyki, to zawsze znajdziemy i sobie znane najlepsze wymówki, żeby tego nie zrobić.
Mhm. Mhm.
Zawsze pojawi się coś takiego, co uznasz to za rozsądne, żeby tego nie zrobić. Powiesz, no a faktycznie, dam sobie spokój, to nie dla mnie, to nie teraz, może kiedyś.
Mhm.
I tak samo jest, jeżeli chodzi o kwestie związane na przykład z tym, co my robimy na co dzień, czyli właśnie z rozwojem, z pracą, z rozwojem świadomości i tak dalej. Często też to jest odkładane na później, ponieważ najważniejsze jest właśnie o, zadbać o poczucie bezpieczeństwa. Zadbać o to, że, żeby pieniądze mieć. Jak będę mieć pieniądze, to się zacznę, to zacznę się rozwijać.
Mhm.
Zadbać o swoje zdrowie, że teraz mi zdrowie kuleje, to jak, jak już, dobra, jak już ogarnę zdrowie, to, to wtedy się tym zajmę.
Odezwę się.
I ja nie mówię, żebyś teraz to wszystko rzucił i zajął się tylko rozwojem świadomości, tylko siedzeniem i, i medytowaniem, czy w jak, jakkolwiek sposób, jakiekolwiek, jakiekolwiek narzędzia tak naprawdę znasz.
Tak. My, my nie robimy tego cały czas. Nie siedzimy i nie medytujemy.
Tak. Ale właśnie, żeby robić to równolegle, bo to daje najlepsze rezultaty.
Mhm.
A tym, co my się zajmujemy, to zajmujemy się rezultatami.
Mhm.
Nas to interesują, żeby każdy miał rezultaty najszybciej, jak może w tym danym momencie je osiągnąć.
Mhm.
I
Tak, czyli jaką strategię na życie możesz przyjąć, żeby jak najszybciej dotrzeć do swojego celu. Więc świat się zmienia, a problemy są cały czas same, okazuje się.
No właśnie, to, to, jest, to jest ciekawe, bo niby, niby my jesteśmy w tym świecie bogatszym, yy, składającym się z większej ilości możliwości, a mamy, mówisz, te same problemy.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Jakie to są problemy?
Więc y, cele i, i problemy, może tak, tak to ujmiemy, że cele cały czas są te same.
Tak.
Chcę zarabiać więcej, chcę mieć partnera, chcę mieć partnerkę i chcę być szczęśliwy. Tak? I to jest grupa celów, które ludzie sobie najczęściej wyznaczają. A problemy, te, które widzimy na, na szkoleniach, które prowadzimy, jak ludzie przychodzą, a przychodzi bardzo dużo, dużo osób, cały czas przewijają się te same.
Ale te same osoby, czy te same problemy?
Te same problemy.
Te same problemy, ale <laughs> ludzie się zmieniają, ale mówisz, mówisz dużo, oznacza to, że coraz więcej ludzi ma, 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 ma problemy?
<laughs> Ludzie się zmieniają tylko, ale problemy te same. Dzisiaj tak jak patrzę na problemy, problem nie jest problemem, ale problem jest okazją do tego, żeby móc się czegoś nauczyć. Tak jak ta y, y, sprzed sześciu lat sytuacja na świecie, tak?
Tak.
Zobacz, ile osób nagle zaczęło się interesować sobą, świadomością, swoim zdrowiem. Czyli to było dobre przebudzenie dla wielu. Tak? Więc dzisiaj też tworzymy sobie takie trudne sytuacje, takie problemy, po to, żeby móc z nich wyjść, żeby się nauczyć, żeby się ruszyć, żeby się otrzeźwić, żeby poprawić jakąś swoją relację, żeby bardziej zadbać o swoje zdrowie. Więc ja nie patrzę na problem jak na coś, w czym człowiek będzie trwał, ale jak na okazję do tego, że może zmienić swoje życie. Ja się cieszę, jak oni przychodzą i mówią o tych problemach, bo dla mnie to jest sygnał ekstra, czyli chcą coś z tym zrobić.
Mhm.
Czyli za chwilę wejdą na wyższy poziom, będą się lepiej komunikować, będą lepiej dbać o swoje ciało, lepiej dbać o swoje rodziny, nie będą myśleć o Wenezueli czy jakichś o różnych konfliktach, ale zejdą tutaj, do swojej rodziny, do siebie. Zadbają o swoje dzieci, zadbają o czas wolny, zadbają o to, co serwują sobie i swojej rodzinie na talerzu. Więc o to właśnie chodzi. Jest tyle bodźców na świecie, które zabiegają o naszą uwagę i my wchodzimy w to i się zastanawiamy, a co będzie dalej, a czy ten konflikt zbrojny się przeniesie jeszcze na inne kraje, a czy będą wyższe cła, to i tamto. Jesteśmy w tym świetni w analizowaniu tych sytuacji zewnętrznych. Jesteśmy bardzo kiepscy, tak mówię oczywiście o ludziach ogólnie, jesteśmy bardzo kiepscy w, w angażowaniu się w najbliższym swoim otoczeniu.
Mhm.
Czyli jeżeli chodzi o swoją rodzinę, o siebie.
W, w swoim życiu, w angażowaniu się, jeżeli chodzi o, o swoje życie, bo łatwiej jest nam pomagać innym, łatwiej jest nam znajdować problemy i mówić innym, co mają robić, ale dużo trudniej nam jest zauważyć to u siebie samego.
Tak. Mm. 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 Mm.
I też ta ilość osób, które się pojawiają ostatnio, to też wynika z tego faktu, że myślę, że w wielu życiach już jest tak źle.
Mm.
Doszliśmy już do takiej ściany, że widzimy, że te rozwiązania, które do tej pory dokonywaliśmy, te wybory, nas dalej już nie doprowadzą i zaczynamy szukać rozwiązań. I tak jak ja zaczynałem ponad dwadzieścia trzy lata temu swoją przygodę z rozwojem świadomości, z rozwojem duchowym, to żeby wtedy się dowiedzieć o jakichkolwiek szkoleniach, kursach, no to trzeba było znać kogoś, kto kogoś zna. Bo nie było YouTube'a, nie było Facebooka, nie było internet tak naprawdę, no raczkowo, ale ja rozumiem dość, rozumiem młodzież, bo ja też wtedy bardzo dużo grałem i byłem mistrzem Polski w grach komputerowych w swoim, w swoim <laughs> czasie.
A, proszę, w co grałeś?
Unreal Tournament. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok to się zaczęło.
Słysza, jestem słaby w gry, więc słyszałem, ale nie wiem, o co to chodzi.
Chyba jakieś strzelanki.
No,
Strzelanki, tak.
Strzelanki.
Strzelanka.
generalnie tam się dużo strzela.
Tak jak teraz Fortnite, to wtedy był, wtedy to był na topie, tak.
Wtedy to było na topie.
Ja byłem w to bardzo mocno wkręcony i to był wtedy mój świat, tak. To był, to był mój świat, gdzie, gdzie bardzo dużo czasu poświęcałem, a następnie przyszedł ten świat właśnie tego rozwoju i w niego też wszedłem obiema nogami, tak jak wspomniałem te dwadzieścia trzy lata temu. Jestem w nim do dziś i widzę, jak jeszcze wiele przede mną i jestem daleki od tego, żeby mówić, że już wiem wszystko, bo miałem takich momentów tak przynajmniej pięć razy w swoim życiu, że myślałem, że już wiem wszystko, po czym za każdym razem to, co myślałem, że wiem wszystko, to za chwilę się okazywało podłogą, więc Wiem, że nic nie wiem. Można powiedzieć, to jest bliższe temu określeniu.
Mhm.
To ja tylko powiem, ja, jak ja się dowiedziałam o tej przeszłości yy, Pawła, że grał, <laughs> że
Mrocznej, mroczna przeszłość.
Mroczna przyszłość.
spędzał w kafejkach całe noce i nawet mama o tym nie wiedziała, tak sobie myślę, jak można coś takiego robić? A potem y, jednak zmieniłam zdanie, bo y, zrozumienie świata gry pomaga w zrozumieniu tej rzeczywistości, czyli tej zbiorowej iluzji, bo zasady są bardzo podobne.
Mhm.
Y, I y, no i większość ludzi właśnie, kiedy decyduje się przyjść tutaj na Ziemię, znaczy istoty, które zdecydują się wcielić w człowieka i przyjść tutaj na Ziemię, no wybierają Ziemię jako takie bardzo hardkorowe miejsce trochę, bo to jest taki survival w, w naszej galaktyce, gdzie kiedy przychodzimy, następuje pełne zaćmienie, pełna zasłona spada. Nie pamiętamy kompletnie właśnie, jak się połączyć ze sobą, kim naprawdę jestem, do czego mam zdolność, że jeżeli będę słuchać swoje, swojego serca, czyli ten, tego portalu, który łączy moje ciało fizyczne, czyli Magdy na przykład tutaj, z czymś większym, z, z, ze swoją całą istotą, to ja dokładnie będę wiedzieć, którą drogą pójść, na co się zdecydować, czego spróbować, w co zainwestować, z kim pójść na randkę i tak dalej, i tak dalej. Ja dokładnie to będę wiedzieć, ale ten woal niepamiętania jest tak duży i to się dzieje tylko tutaj na Ziemi, słuchaj. W innych miejscach nie ma takiego zapomnienia. Więc to zapomnienie jest tutaj tak duże, że trudno nam jest uwierzyć. I ta gra jest tak realistyczna i tak wciągająca, że właśnie kiedy ja mówię, bądź ze sobą przez trzydzieści minut, większość osób tego nie zrobi.